Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dobra, narysujemy sobie tutaj rysuneczek pomocniczy, ciach. Tutaj od razu wysokość, tam był kąt prosty. Tutaj jest, wykażę, że wysokość C D, no to będzie tutaj musiała być to C D. Yy, no to A tutaj, B tutaj, dobra. I teraz tak, ja sobie nazwę boki ten A, ten nazwę B, a ten cały nazwę sobie, albo nie, nie będę go nazywał, po prostu zrobimy tak. I teraz z Pitagorasa mamy zadanie takie. Wykaż, że wysokość C D trójkąta prostokątnego A B C poprowadzona z wierzchołka C kąta prostego dzieli przeciwprostokątną na odcinki A D i D B, których stosunek długości jest równy stosunkowi kwadratów długości przyprostokątnej odpowiednio A C i B C tego trójkąta. Dobra. Tu sobie opiszemy jako x, a tu jako y, a tu jako h. No to tak, z Pitagorasa możemy sobie wyprowadzić, że a kwadrat równa się h kwadrat plus x kwadrat. No tu też jest kąt prosty po obu stronach. Możemy też sobie wypisać, że b kwadrat to jest h kwadrat plus y kwadrat. No i z dużego możemy napisać, że jest a kwadrat plus b kwadrat jest równy x plus y w nawiasie do kwadratu. Dobra. I teraz tak. Ok, czyli lecimy tak. Tu podniesiemy do kwadratu, to będziemy mieć x kwadrat plus dwa x y plus y kwadrat. Dobrze, a tutaj za a kwadrat możemy wstawić to, czyli będzie h kwadrat plus x kwadrat. Dalej będzie plus b kwadrat, czyli możemy wstawić to, czyli plus h kwadrat plus y kwadrat. To możemy skreślić po tych samych stronach, to się powtarza. I otrzymujemy, że dwa h kwadrat jest równy dwa x y, czyli h kwadrat, jak podzielimy na dwa, kwadrat równa się x razy y. Dobra. I teraz, i teraz podstawiamy pod te dwa równania tutaj, czyli mamy, że a kwadrat, tutaj już zacznę. I zamiast h kwadrat to piszemy, że to jest xy plus x kwadrat, a za b kwadrat piszemy, że zamiast h kwadrat to samo xy plus y kwadrat.
I teraz tak. Lecimy dalej. Tutaj możemy sobie pomnożyć obie strony albo podzielić. Podzielimy sobie przez x i otrzymamy, że a kwadrat na x jest równy, tu będzie y plus x po prostu. No, x nam się zredukuje tu i tu. W b będzie podobnie, tylko że z y. B kwadrat na y będzie też równy, jak y tu wyciągniemy i tu, to będzie y plus x. Teraz możemy te dwie do siebie przyrównać, bo widzimy, że są równe obie y plus x, co nie? Czyli mamy, że a kwadrat na x jest równy b kwadrat na y. No i obie strony mnożymy razy x razy y. Wtedy tutaj x, x nam się skróci, będziemy mieć tylko a kwadrat na razy y zostanie, a tu zostanie b kwadrat razy x. I teraz robimy tak, że dzielimy obie strony przez x, czyli mamy a kwadrat y na x, to się równa... Nie, nie, moment, moment. Momencik, źle, nie tak, tylko zrobimy sobie, żeby tutaj łatwiej było. Mm. Pomnożymy na razie może razy x, tak, żeby nie za szybko było, czyli mamy a kwadrat równa się x razy b kwadrat na y. Teraz pomnożymy sobie, albo nie, podzielimy sobie, kochani, na b kwadrat, czyli mamy, że a kwadrat dzielone na b kwadrat, tu nam się skróci, to jest x na y, co kończy dowód. Dosyć ciężki był ten dowód. Tyle, kochani. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam serdecznie do poprzednich odcinków. Do zobaczenia.